Ile już mój kombajn nakosił? 20%. Całe nic. Ten. No i kurwa, siał krzywo, noż to menda jedna tempa. Kurwa, za co ja mu płacę w ogóle? Za co ja ci kurwa człowieku płacę? Siejek jakiś najebany. No idź ty na chuj. Pod skosem, no kurwa. Chuj, a tylko mi nie zasiej kurwa jakiegoś kawałka, to ci najebie. Dobra, spierdalaj. Sam muszę poprawić. Gdzie ty kurwa? I do tyłu. I w dół. Dobra. Siej. No za szybko. Żebyś się wyzesrali, kurwa. O, jedynko, no. Najebało prądu w kitę. Dobra. Z powrotem wracaj. Dobra, siej to. Siej, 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 siej. Dobra, git. Teraz już ci dam, kurde, żebyś siał po swojemu. A spróbuj coś nie tak posieć, to ci, kurde, powieszę na gałęzi tym razem naprawdę. Stój. I w dół. I siej. Kurde, przed chwilą co był dzień, już noc? Ja pierdolę. No bo będzie padać, zaraz zobaczymy. Nie, dziś ma być słońce. Coś mi te chmury się nie podobają. Dobra, mniejsza o to. No jak tam zboże? No, w górę poszło trochę.
Masz nie umyte. Może posłuchać.
Aha. Dobra. Zboże poszło w górę, biedy nie będzie.
Kurde, on zaraz to skosi i będzie po robocie. A, jeszcze tam mamy zboża, za górą. Dobra, biedy nie będzie. Już moja w tym sprawa, żeby bidy nie było. Kurde, ale buty to ma Adidasa oryginalne. Kurde, ile ja mu płacę, że na takiego stać? Do roboty? Takie buty? Dobra, mniejsza o to. A twarz? Pokaż paszczę. Cieszy się, kurde. Robi, kurwa, na gospodarstwie, a on się cieszy. A idź ty, nie rozumiem ludzi. Dobra, mniejsza o to. Widać, ta praca go satysfakcjonuje. O gustach się nie dyskutuje, no cóż. No, ten się też cieszy, no ale ten to traktorem jeździ, to mógłby się cieszyć, a tamten na kombajnie zakurzony. Dobra, niech im będzie. Dostaniesz podwyżkę, niech ci będzie, skoro ta praca cię cieszy. To, kurde. I do przodu, i do tyłu, i do góry, znowu w dół. Szybciej koś to, kurwa, za co ja ci płacę? Zaczasz się tym kombajnem, kurde. No idźcie wy. Dobra, mniejsza o to. Czekanie nie jest moją mocną stroną. Już, noc, kurwa, najebało prądu w kitę. A ty co bez sygnału robisz, Mendo? Dobra, mniejsza o to. Rób po swojemu, chociaż światło włącz. O. A ty co, kurwa? Widzisz w ciemności? Kotowizję masz? O, następny, kurde. Światła. O, ten przynajmniej włączył. Normalny człowiek. No. I za to dostanie podwyżkę. Za to, że pamiętał o światłach przynajmniej. Ten znowu zgasił. Już to menda jedna, czy ty jesteś ciemny? Chamie? Nie wiesz, co znaczy światła włączyć?
Czemu nie gadasz?
Zastanawiam się. Jedna rzecz mnie zastanawia. Więc tak myślę, myślę i już wymyśliłem. Kurde, czy ja mam go ganiać po całym polu? Żeby on mi w końcu to wysypał. Czekaj, już zaraz. 1, 2, 3, pojechali. Wysypię to i... Dobra. Dobra, nara wszystkim. Do następnego razu.